Witam Was, moi drodzy. To, co dobre, szybko się kończy, dlatego dzisiaj już ostatni, dwudziesty trzeci zdrapmasowy odcinek, a w nim pięć zdrapek szczęśliwe linie za trzy złote. Kwota, którą wydałem na zdrapki, to piętnaście złotych. Zobaczymy, ja już sobie troszkę zdrapałem, pozostawiłem sobie dwa ostatnie symbole, po prostu żeby było szybciej, żeby Was nie męczyć. Tu mam zdrapane, teraz szukamy garnka, jest, o jest i będzie wygrana. Tutaj mamy trójeczkę, trzy złote. Czy gdzieś jeszcze garnek jest? Jest tutaj i jest tutaj. I ostatni symbol w tej zdrapce to sakwa. Szukamy sakwy. Jest, ale brakuje. Jedna, ale trzy złote, o widzicie. trzy złote udało się wygrać. Zdrapka numer dwa, również zdrapane, oprócz dwóch ostatnich. Dzwon. Szukamy dzwon. Jest tutaj jeden. I nie ma więcej. I kości. Kości w ogóle nie widać, czyli ta zdrapka jest przegrana. Zdrapka numer trzy. Symbole to banan. Jeden widzę. I jest tylko jeden. I złoto. Ostatni symbol jest, ale brakuje. Tutaj jest, lecz brakuje i tu również brakuje, czyli ta zdrapka również jest przegrana. Zdrapka numer cztery. Dwa ostatnie symbole. Dzwon. O, i będzie zdrapka wygrana. Widzicie? Jest trzy złote kolejne. Czy jest jeszcze dzwon gdzieś? Nie widzę. I gwiazda. Ostatni symbol jest gwiazda, ale brakuje. I gwiazda. Tak czy tak, kolejna zdrapka przegrana. A w tej zdrapce, moi drodzy, bez dwóch symboli jest już dziewięć złotych. Dlatego też zobaczymy, czy coś jeszcze będzie. Tęcza. Szukamy tęczy. Chyba nie ma, chyba nie ma. No nie ma tęczy. I korona. Jest jedna. No i dobrze. Jest dziewięć złotych. Tu jest trzy złote i tu jest trzy złote, czyli wydałem piętnaście złotych i piętnaście złotych. Wygrałem, czyli jest na zero. Moi drodzy, teraz co do konkursu, już możecie pisać w komentarzach, ile udało mi się wygrać przez te dwadzieścia trzy dni.
Yy, można pisać do dnia, do Wigilii, łącznie z Wigilią do dwudziestego szóstego gru-, do dwudziestego czwartego grudnia, do godziny dwudziestej czwartej, czyli do pasterki, jak to się mówi, można pisać. Później już blokuję komentarze i po świętach w piątek dwudziestego siódmego grudnia ogłoszenie wyników konkursu. Będzie losowanie oczywiście, wszystko będzie nagrane i ta osoba, która zwycięży, dostanie ode mnie na nowy rok zdrapeczki w kwocie pięćdziesięciu złotych. Także myślę, że warto wziąć udział. Już dzisiaj piszcie, ile wygrałem w komentarzach. Zobaczymy, ile osób będzie chętnych do konkursu. A ja cóż mam, mogę Wam życzyć? Zdrowych, pogodnych, szczęśliwych świąt Bożego Narodzenia. No i oczywiście chciałbym, żeby były białe, ale na to się nie zapowiada. No jest jak jest, no taka pogoda się teraz zrobiła, jest ciepło, bardziej deszczowo niż śnieg pada, no ale tak, takie już to wszystko jest. Pozdrawiam wszystkich i naprawdę wszystkiego dobrego, miłej Wigilii, smacznych dań. Pozdrawiam serdecznie, moi drodzy, i do zobaczenia w losowaniu już po samych świętach. I do usłyszenia. Cześć, pozdrawiam.